Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Mamy 7 kwietnia i dzisiaj spinning, i dzisiaj za kleniem, i dzisiaj streetfishing, ponieważ znajdujemy się w Poznaniu. Tam za mną Politechnika. Tutaj dalej most prowadzący na Śródkę i centrum miasta. W tej chwili biją dzwony, minęła godzina 17. Tam za mną Mateusz. Dzisiaj wybrałem się razem z nim, więc podwójna szansa, że coś się uda zrobić. Most Świętego Rocha. W oddali pod nim płynie Warta. I w tym miejscu właśnie Warta rozdziela się i powstaje druga z rzek, która tutaj płynie, czyli mniejsza Cybina. Nie mam jeszcze klenia na spinning w swoim życiu i mam zamiar to dzisiaj zmienić. Zobaczymy, jak będzie oczywiście. Zapraszam na film. Firma Kennard. Te nasandacze świetnie sprawdziły się na jesień. Zobaczymy, jak sprawdzi się ten mały szkrabiel tutaj. No, on mi dał pierwszą rybę na spinning. W tym roku co prawda był to szczupak. Ale to znaczy, że jednak od czasu do czasu coś się na niego skusi. Nie wiem, czy widzieliście to, co się tam wydarzyło koło Mateusza. Myślę, że tak. Siedzi. A specjalnie wyciągnąłem Mateusza, powiedziałem, żeby brał kamerę, bo będzie miał po co. Klenior? Boleń? Kleń. Szczupły.
No tam
Masz salkę?
Nie, nie ma stalki.
A to pomóc ci z tym?
Czekaj.
A to on tu się rzucał?
Wiesz co, wydaje mi się, że tak. No,
Obrotowa?
dobra.
Wobler. A proszę. Trochę się pospieszył, nie?
No niestety.
Za miesiąc będziemy za nimi chodzić.
Tak.
Spoko.
Ale jeśli mam być szczery, to większego jeszcze nie zrobiłem.
Życióweczka, proszę. A jeszcze złowisz większy.
Cała nadzieja w Mateuszu, że zaraz coś złowi. O, coś tu się dzieje. Uciekają przed moim woblerem. Barabim, barabum. I myślę, że to będzie ta wersja, którą najbardziej lubię, czyli czarna obrotówka i seledynowa. Słuchajcie, kończymy w takim razie na dzisiaj. Niestety nie zawsze jest tak, że rybki współpracują tak, jakby się chciało. Dzisiaj też tak było niestety. Żaden kleń nie skusił się na nasze przynęty. Mateuszowi udało się wyjąć jakiegoś szczupaka, natomiast w okresie ochronnym, tam bez zabaw, bez mierzenia, jak najszybciej wrócił do wody. Mateusz mówi, że chyba największy w jego życiu, ale nawet nie mierzył go, ponieważ mamy 7 kwietnia, no i do maja jeszcze troszeczkę zostało, niech te szczupaki sobie odpoczywają. W tej chwili już godzina 20, zaczynają bić dzwony, tam jeszcze Jacyś sportowcy sobie ćwiczą w oddali, niech sobie ćwiczą, bo zdrowie jest mega ważne i tego zdrówka Wam życzę i wszystkiego dobrego w sezonie, który dopiero się rozkręca i tych wyjść będzie jeszcze więcej. Bardzo dziękuję za odwiedziny, jeżeli komuś się podobało, to standardowo może zostawić łapeczkę do góry, a jeżeli ktoś jest nowy, to też może rozważyć subskrypcję kanału plus dzwoneczek, dostaniesz powiadomienia o kolejnych próbach ganiania za kleniem, za innymi gatunkami ryb. Na dzisiaj to będzie już wszystko. Dzięki za odwiedziny. Jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.